Witam wszystkich w ośrodku narciarskim Kotelnica Białczańska. Dziś opowiemy o tym, jak zachować bezpieczeństwo na stoku.
Żeby bezpiecznie powrócić do domu, należy bezwzględnie przestrzegać tak zwanego dekalogu FIS-u. Jest to 10 punktów opracowanych przez Międzynarodową Komisję Narciarską, która określa zasady zachowania się narciarzy i snowboarderów na stoku narciarskim. Chodzi to przede wszystkim o włączanie się do ruchu narciarskiego. Jeśli się zatrzymujemy przed ruszeniem, musimy spojrzeć w górę, w dół, czy możemy ruszyć. To są bardzo podobne zasady, jak wsiadamy do samochodu. Musimy mieć wzgląd na innych użytkowników stoku. Zjeżdżamy w dół, to musimy uważać na tych, którzy są poniżej nas. Nie ma pojęcia w narciarstwie czegoś takiego, ktoś mi drogę zajechał, bo ja jadę szybko na krechę. Jak jesteśmy na górze, musimy uważać na wszystkie osoby, które się znajdują poniżej nas. To jest bardzo istotna zasada. Tłumaczenie się, że kupiłem narty w sklepie, a w sklepie mi powiedziano, że same skręcają, nie jest tłumaczeniem. Jak nie umiemy skręcać, musimy się do szkoły zapisać na parę lekcji, żebyśmy nie stwarzali zagrożenia dla innych narciarzy.
Jako instruktorka chciałabym zwrócić uwagę osobom jeżdżącym, aby dobierały stok pod swoje umiejętności oraz żeby panowały nad prędkością jazdy.
Również musimy dostosować swoje tempo jazdy do aktualnie panujących warunków na stoku. Jeśli jest gęsta mgła i widoczność ograniczona, musimy jeździć powoli. Jeśli jest stok pokryty lodem, również musimy inaczej poruszać się na stoku. A jeśli już zdarzył się jakiś wypadek, nieszczęście, coś się takiego stało i widzimy, że ktoś uległ wypadkowi, bezwzględnie ustawowy obowiązek mówi o tym, że musimy zatrzymać się, zabezpieczyć miejsce wypadku. To znaczy się wziąć swoje narty, nad poszkodowanym wbić te narty w śnieg, skrzyżowane, i to jest oznaczenie miejsca wypadku. I kolejną czynnością jest dowiedzenie się, co się stało od poszkodowanego i powiadomienie właściwe służby, w tym wypadku nas, ratowników TOPR-u, którzy w dyżurce czekają na ewentualne zgłoszenia o wypadku.
Pamiętajmy również o tym, że oprócz nas są na stoku grupy zorganizowane, takie na przykład jak szkoły narciarskie, instruktorzy ze swoimi podopiecznymi. Zachowajmy zawsze tą bezpieczną odległość od nich. Polegajmy bardziej na sobie niż na nich, gdyż to są osoby początkujące.
Poszkodowanych narciarzy zwozimy w dół najczęściej akią, saniami francuskimi. Od paru lat mamy do dyspozycji skutery, które są wyposażone w sanie do ciągnięcia poszkodowanych. To nam bardzo ułatwia pracę. Również jest to o tyle istotne, że dzięki temu skuterowi możemy się szybko przemieszczać i poszkodowany znacznie szybciej trafia do karetki pogotowia. Miejsce wypadku zabezpieczamy informacją uwaga, wypadek i mamy przy okazji prośbę do narciarzy, aby przy jakimkolwiek zdarzeniu czy wypadku nie robili zbiegowiska na trasie, tylko bezpiecznie oddalali się z tego miejsca. Również istotne jest to, żeby narciarze, chcąc zobaczyć, co się dzieje, nie jechali równolegle do nas, ponieważ my nie dość, że musimy zwracać uwagę na poszkodowanego, na innych narciarzy, to jeszcze na takie osoby, które jadą równolegle do nas, które patrzą na nas i często jest tak, że potrafią nam zajechać drogę, czy bądź wpaść na taki skuter.
Dbajmy wspólnie o to, aby ten czas spędzony na stoku dla każdego był mile spędzony oraz zakończył się bezpiecznym powrotem do domu. Dzięki, do zobaczenia następnym razem na stoku.